Sport jest dla wielu osób kojarzony z ciężkim treningiem, a my chcemy powiedzieć tutaj nie, wystarczy lekcja W F u, wystarczy piętnaście dwadzieścia minut dziennie. Ta właśnie ta aktywność, która może spowodować, że nie to, że się będziecie lepiej czuły fizycznie, to będziecie się lepiej czuły psychicznie. Projekt Mistrzynie w Szkołach to nie tylko Otylia Jędrzejczak i Fundacja Otylii Jędrzejczak, ale to zaproszone przez Fundację Mistrzynie. Tutaj w Katowicach dzisiaj będziemy mieć gościć Justynę Święty-Ersetic, Natalię Czerwonkę, Agnieszkę Kobus-Zawojską, Katrin Kargbo, która poprowadzi te zajęcia.
Cieszę się, że takie akcje są organizowane, tym bardziej w tych czasach takich e, popandemicznych, w czasach, kiedy dużo dziewczyn i młodzieży generalnie sięga raczej po smartfony, laptopy i tak dalej. Więc mam nadzieję, że poprzez takie, taką lekcję dzisiejszą zachęcimy część do spędzania tego czasu mimo wszystko aktywnie.
Hasło przewodnie projektu brzmi: jestem sobą, jestem Bella, wyjątkowa, piękna, niepowtarzalna, czyli że mogę osiągnąć wszystko, jeżeli będę, będę chciała. No i każda z nas pochodzi z różnych miejscowości, z różnych domów i to chcę pokazać, pokazać dziewczynom, że nieważne skąd pochodzisz, nieważne jakie masz zaplecze finansowe, ale bardzo ważne jak jest, jak chcesz. Zdecydowanie grupa ta, która dzisiaj bierze udział w naszym, naszym projekcie, jest, nie jest przypadkowa. Specjalnie celowałam w tą grupę wiekową. Kiedy o niej myślałam, kiedy tworzyłam ten projekt, to było właśnie pod tą grupę wiekową, bo najczęściej dziewczyny w tym czasie mają obniżone poczucie wartości. Chciałabym, żebyśmy się nawzajem wspierały, a my bardzo często w tym okresie jednak nie potrafimy siebie wspierać. I ja myślę, że to chcemy tutaj pokazać, no bo każda z nas jest mistrzyń inna. My bardzo często poznajemy się raz na cztery lata na Igrzyskach Olimpijskich, a później potrafimy w każdym momencie życia się do siebie odezwać. I ja wiem, że gdyby dzisiaj któraś z dziewczyn potrzebowała pomocy, ja jestem gotowa. I gdybym ja potrzebowała pomocy, one są gotowe. I myślę, że to chcemy pokazać młodym dziewczynom, że, że właśnie to jest największa wartość, żebyśmy siebie wspierały jako kobiety, bo potrzebujemy tego.